Siostry i bracia, kiedy patrzymy dziś na młodzież, która prosi Ducha Świętego o pomoc w mężnym wyznawaniu wiary i też o zdolność do życia według zasad wiary, stawiamy sobie pytanie, czy również nie powinno być to pragnienie każdego z nas? Czy w sercu nie powinniśmy wyrazić przed Panem Bogiem właśnie takiej prośby? To prawda, że jeszcze tli się w nas jakiś większy lub mniejszy, a może tylko malutki płomyczek wiary, ale nawet taka pobieżna analiza współczesnego świata zaczyna nas niepokoić. Wielu ludzi odwraca się od Pana Boga, a jeszcze gorzej, całe koncerny, jakieś bliżej nieokreślone siły działają w kierunku stworzenia społeczeństwa bez wiary. I niestety nie jest to bez wpływu na nasze myślenie, zachowanie, wartościowanie. Jednak skutkiem zapominania o Panu Bogu i Jego miłości jest niestabilność, życie w lęku i ciągłym braku bezpieczeństwa. Jak zresztą słyszeliśmy to w tych wypowiedziach w czasie powitania. To wszystko jest tym bardziej smutne, że właśnie niewielu ludzi chce zauważyć to tak bardzo grożące niebezpieczeństwo. Moda, która lansowana jest w różnych social mediach, bezkrytycznie porywa zwłaszcza młodych ludzi, a błyskawiczny napływ informacji o uwolnieniu się od Boga i od religii nie daje szans na pomyślenie. Skutkiem tego wszystkiego jest to, ano co mamy, co widzimy. A najbardziej smutnym jest poczucie samotności w pozornym, bo wirtualnym społeczeństwie i brak miłości. Brak jej dawania i brak jej odczucia. Zamiast być kochanym, szczytem jest jedynie być akceptowanym.
W tej sytuacji Pan Bóg nieustannie sam przychodzi nam z pomocą. Jak ten pasterz, który szuka zagubionej owieczki. Czas nawiedzenia, który tutaj przeżywamy, podkreślony tą niezwykłą sytuacją, piękna i wzruszająca asysta przybywającego obrazu, piękne dekoracje i powitanie. To wszystko stwarza atmosferę i zachęca do szukania prawdy. Możliwość spoglądania dzisiaj na ten wymowny obraz Pana Jezusa, obraz tak uświęcony modlitwami i adoracją w tylu parafiach, pobłogosławiony przecież przez Ojca Świętego. Obraz ten przypomina nam, że to Bóg nas kocha i że relacja z Bogiem jest przede wszystkim relacją miłości. To nie sojusz narzucający obowiązki nie do uniesienia, jakieś bolesne zobowiązania czy wymiana na zasadzie handlu. W świecie, w którym miłość jest raniona, niszczona, zdradzana, nadużywana, to dzisiejsze wydarzenie, które tu przeżywamy, ono pociąga nas jednak ku górze, ku temu, który jest źródłem wszelkiej miłości. Siostry i bracia, kochana młodzieży, szukając drogi do prawdziwego szczęścia i do osiągnięcia wiecznego zbawienia, dzisiaj szczególnie jesteśmy wezwani, aby poświęcić się Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. W tych waszych powitaniach, modlitwach była prośba, aby Pan spojrzał, aby przyszedł z pomocą. I On podpowiada w tej formie, w której czcimy Boże Serce, jest właśnie ten element, który nazywamy poświęceniem się Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Nie da się jednak poświęcić, jeśli nie jesteśmy łagodni i pokornego serca. Dlatego Pan Jezus wzywa nas, abyśmy najpierw stali się Jego uczniami. Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca.
Mamy okazję uczyć się, bo chrześcijanin powinien, a właściwie musi, starać się o to, aby upodabniać się do swojego mistrza. A zatem mamy dzisiaj też okazję, aby dokonać przeglądu aktualnego stanu naszego serca. Czy ono jest zdrowe? A więc, czy jest zdolne do kochania? A może to nasze serce jest jak pomieszczenie sądu, w którym osądzamy, potępiamy i może kamienujemy innych? Siostry i bracia, serce nie jest stworzone do osądzania, potępiania i zabijania. Jest stworzone do miłości. Miłość w takim najprostszym opisie to przecież pragnienie szczęścia. Szczęścia dla tego, kogo się kocha. I dlatego wiąże się z tym potrzeba jakiegoś obdarowania życzliwością, modlitwą, dobrym uczynkiem. Miłość zakłada jakiś rodzaj poświęcenia się dla innych, ale najbardziej właściwym będzie poświęcenie się temu, który ukochał nas odwieczną miłością. Jego miłość nie ustaje. Dlatego nasze serce stworzone jest do takiej miłości, która prowadzi do tego, aby poświęcić się sercu Pana Jezusa. Poświęcić się to oddać się w opiekę Panu Jezusowi, ofiarując Mu siebie samego, swoją wolą, wolną wolę, poświęcić Mu całe swoje życie, by Jemu służyło i przysparzało Mu tyle chwały, na ile nas stać, aby przysparzać Mu to wszystko, co możemy oddać jako uwielbienie, miłość, ile tylko będzie w naszej mocy. Warto zapytać, co jest chwałą Bożą? Odpowiedź jest bardzo zaskakująca, ponieważ chwałą Bożą jest nasze zbawienie, czyli wieczne szczęście. Człowiek w sposób wolny i nieprzymuszony wybiera Pana Boga i Jemu całkowicie się oddaje. Panu Bogu, a nie szatanowi.
Nasze oddanie się Panu Bogu jest klęską szatana. Nasze oddanie się Panu Bogu, poświęcenie to objawienie zwycięstwa Boga, które dokonuje się w moim życiu. I to jest właśnie chwałą Pana Boga. I dlatego tak ważne jest to poświęcenie się w ten sposób z naszego własnego wyboru. Stajemy się też wyłączną własnością Pana Boga i dlatego jesteśmy szczególnie przez Niego chronieni. Kochani młodzi przyjaciele, którzy pragniecie dzisiaj otrzymać sakrament bierzmowania, u progu waszego wchodzenia w dorosłe życie, życie, gdzie już sami będziecie odpowiadać za swoją religijność, pojawia się dla was i dla całej waszej parafii szczególny czas łaski. Bo to dzisiejsze nawiedzenie, które stwarza niezwykłą przestrzeń i świętość i świadomość obecności Pana Jezusa, to wszystko uzdalnia i pomaga w podjęciu decyzji, aby nastąpiła przemiana. To znaczy, aby zrealizowała się ta modlitwa: Jezu cichy i pokornego serca, jak dalej? Uczyń serca nasze. Właśnie, Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Otrzymujecie także sakrament Ducha Świętego. I to właśnie Duch Święty, który jest największym darem tego sakramentu, to On rozlewa w waszych sercach miłość Bożą. W ten sposób wszyscy chcemy zbliżyć się do tego gorejącego ogniska miłości, aby rozpaliła się nasza wiara, aby rozpaliła się nasza miłość. Ojciec Święty Leon trzynasty tak mówił. I oto dzisiaj przed oczami, oto dzisiaj oczom naszym daje się widzieć inny, ze wszech miar pomyślny znak Boży. Najświętsze serce Jezusa z zatkniętym u góry krzyżem, jaśniejące wśród płomieni najwspanialszym blaskiem. W nim należy złożyć wszelką nadzieję, w nim trzeba szukać i od niego oczekiwać zbawienia wszystkich ludzi. Jeśli Będzie nas stać na to, jeśli będziemy mieć na tyle odwagi, żeby oddać się, poświęcić się Najświętszemu Sercu Pana Jezusa, wtedy staniemy się rzeczywiście zdolni do tego, by w życiu kierować się miłością, wybierać to, co prosto prowadzi do zbawienia. Ale też potrzebna jest nam do tego wiara, którą teraz wspólnie, zwłaszcza z młodzieżą, będziemy wyznawać.